Teraz przejdziemy do również czegoś bardzo ważnego, czyli tytuł i atrakcyjny opis Twojej strony. Bo pewien internauta, który wpisze słowo kluczowe, na które się pozycjonujesz, jak na przykład tutaj jest słowo kluczowe jak zwiększyć bezpieczeństwo strony, poniżej pojawiają się pewne wyniki wyszukiwania i pierwszy z nich to widzimy tutaj. I to jest właśnie tytuł. Jak zwiększyć bezpieczeństwo strony plus konfiguracja WordPress. A poniżej, właśnie tutaj, mamy do czynienia z opisem strony. No i dobrze, aby Twoja strona główna, jak i jej podstrony posiadały taki krótki, interesujący tytuł, a zarazem opis strony. W przypadku tytułu to należy zadbać o to, aby posiadał on do 70 znaków, nie więcej, ponieważ i tak nie będzie wyświetlany. A w przypadku opisu to dobrze, aby on był od długości od 70 do 160 znaków, nawet do 150. Wtedy taki tytuł jest jeszcze lepiej widoczny dla internautów. Możliwości na ustawienie takiego tytułu i odpowiedniego opisu Twojej strony jest bardzo wiele, ale jeszcze kilka wskazówek, o których musisz wiedzieć. Czyli w takim tytule i opisie strony nie podawaj bez sensu zbyt dużej ilości słów kluczowych, a nawet ich unikaj, bo to mają być interesujące tytuły, interesujące opisy, zachęcające. Możesz czasami starać się tam wpleść pewne słowo kluczowe, ale tak naprawdę naturalnie. To wtedy może taki tytuł i opis okazać się zachęcający. Poza tym nigdy nie tworzymy tytułów i opisów takich przykładowych typu strona 1 czy opis strony, gdzie podajemy informacje całkowicie inne, które pojawiają się na stronie. Nie chcemy użytkowników wprowadzać w błąd, czyli piszemy tytuł i opis strony, on okaże się dla nich zachęcający, klikają, a jednak na naszej stronie jest coś innego. No nie chcemy oszukiwać, bo wtedy by nie przyniosło to dobrych wyników. No to jak taki tytuł i opis naszej strony tworzyć? To jeżeli mamy stronę opartą chociażby o WordPress, to możemy do niej zainstalować wtyczkę Yoast SEO i to właśnie w niej, kiedy wejdziemy w stronę i tam szukamy strona główna, no to mamy możliwość zjechania na sam dół i dzięki temu tutaj edytujemy ustawienia w tej wtyczki, gdzie również ustawiamy odpowiedni tytuł. Wystarczy kliknąć tutaj, edytuj wygląd podstrony w wynikach wyszukiwania. Wpisujemy ten tytuł, tworzymy opis i tak jak wspomniałem, czasami naturalnie możemy wpleść w tytule, w opisie jedno słowo kluczowe, ale takie, które będzie pozytywnie odebrane przez internautów, bo czasami możemy pozycjonować na słowa kluczowe, gdzie ich umieszczenie naturalne może okazać się trudniejsze, to wtedy warto jest z tego zrezygnować. Nie zawsze jednak posiadamy stronie na WordPressie, więc należy skorzystać z innej opcji ustawienia tytułu i opisu naszej strony. Jeżeli więc mamy stronę umieszczoną na pewnym serwerze, to wystarczy, że zalogujemy się do tego serwera, na przykład do Direct Admin, jeżeli dana firma hostingowa posługuje się czymś takim. I wtedy wyszukujemy tam w Twoje pliki, domeny, klikamy w naszą domenę i następnie mamy możliwość tam wyszukania strony głównej. Czasami może nazywać się to jako index.php albo index.html, czasami strona główna. Wszystko zależy od tego, jak została dana strona internetowa zaprojektowana, więc musimy wyszukać w tych plikach naszą stronę główną, która może być na przykład zapisana jako PHP czy HTML, zależy, w jakim języku była tworzona. I na przykład wtedy ją edytować i przekonać się, czy w sekcji head pojawia się informacja o tytule i opisie naszej strony. Jeżeli nie, to warto, abyśmy skopiowali ten kod, który zwraca uwagę na tytuł i opis naszej strony, również informuje, jaka ilość znaków powinna być wykorzystana. Zadbaj więc o atrakcyjny tytuł i opis swojej strony. Dzięki temu będzie ona pozytywnie odczytywana przez wyszukiwarkę Google, a zarówno przez użytkowników, bo użytkownicy, gdy przeglądają wyniki wyszukiwania, no to zwracają uwagę na tytuł i opis. Możliwe, że właśnie Twój tytuł i Twój opis zachęci ich do tego, aby kliknęli w Twoją stronę.